No, proszę Państwa, żeby, żeby bikeshow na stadionie żużlowym był, to jeszcze nie było. A ja Was witam na drugiej części relacji z Tour de Pologne dwa tysiące dwadzieścia pięć z Cofidis Polska. Jesteśmy na stadionie żużlowym w Rybniku. Dzisiaj Rybnik łączy żużel i kolarstwo. Zaczyna się zaraz czwarty etap Tour de Pologne, Rybnik-Cieszyn. Taki etap w sumie ciekawy, bo niby nie jest to najbardziej górski etap, a znowu jakieś Salmopole, nie Salmopole. Będzie się pewnie trochę, trochę działo, a ja Was zapraszam po prostu na drugą część relacji z Cofidis Polska, z Tour de Pologne. Sponsorem relacji, przypominam, jest Cofidis Polska. Współpracujemy już trzy lata. Cofidis marka, osiemnaście lat obecności na polskim rynku usług finansowych i w zasadzie cała historia zaangażowania w popularyzację kolarstwa, no bo Cofidis jest marką, która nie tylko ma własny team kolarski w World Tourze, czyli Team Cofidis, ale też jest sponsorem Tour de Pologne, Vuelty, Giro i od lat działa w popularyzacji kolarstwa.
Tutaj, Darku, pozwól, że wejdę ci w słowo. Dostałem właśnie informację, że jest takie hasło, które powoduje, że w Rybniku robi się bardzo, bardzo głośno. Hasło to roweroholicy są z nami podobno.
I tak połączyliśmy siły i od trzech lat zaglądamy nieco za kulisy Tour de Pologne, więc dzisiaj Was zapraszam na drugą część tej relacji z największego polskiego wyścigu.
Także tych liderów z teamów zagranicznych.
Nie. No wieje, nie, nie ma lekko. Jeden. Nie najlepszy, ale...
To jesteśmy, proszę Państwa, w Cieszynie. W Cieszynie kolarze wiadą na rundy, a ja teraz robię ostatnie pięćset metrów. Mogę Was zabrać na ostatnie pięćset metrów trasy. Będzie taka hopka, no mało stromy, przyjemny podjeździk, no ale finisz będzie dzisiaj pod górę. Kolarze te wiadą na rundy, będą po Cieszynie jeździć na rundach, a finalnie zwycięży ten, kto pierwszy tutaj pod górę sprintem zafiniszuje. Co piją zawodnicy N L Post po?
Po tak jak wszyscy, napój z cierpkiej wiśni. No i jeżeli ktoś bardzo chce, to ma Coca-Colę, Fantę, wodę do wyboru. No i oczywiście napój regeneracyjny, ale już na miejscu w autobusie.
To jest w ogóle temat, który mam nadzieję, że kiedyś w końcu nam się uda na bikeshow ruszyć, czyli przetestować jakiegoś Van Rysela, bo powiem wam taką ciekawostkę, która do mnie dociera gdzieś z wielu źródeł około peletonowych, około kolarskich. Rozmawiałem też z kolarzami w Hiszpanii, w Calpe, którzy, którzy mieli okazję jeździć na nowych Van Ryselach i generalnie naprawdę bardzo, bardzo wiele osób uważa, że te ramy Van Rysela, nowe, obecne, World Tourowe, to są jedne z fajniejszych i lepiej jeżdżących rowerów w World Tourze. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy temat, jak naprawdę bardzo dobrą robotę Van Rysel zrobił, jeżeli chodzi tutaj o wejście w ten kolarski świat i kasa kasą, sponsoring sponsoringiem, ale naprawdę podobno zawodnicy jeżdżący na Van Ryselach sobie chwalą te rowery. Też ciekawostka jest taka, że jeżeli się nie mylę, to Van Rysel swoje ramy karbonowe produkuje w Wietnamie, a w Wietnamie jest jedna bardzo znana i duża fabryka ram karbonowych. Jest to fabryka należąca do X D S, a część z Was pewnie wie, że X D S to jest właściciel marki X-Lab, jeden ze sponsorów Astany, więc prawda jest taka, że być może przynajmniej dwie ramy z tej samej fabryki jeżdżą w World Tourze, chociaż prawda jest taka, że być może jest ich dużo więcej, bo X D S też znany jest z tego, że produkuje ramy dla wielu innych firm, no a takich, które niekoniecznie chcą się tym chwalić, że, że same tych ram nie produkują, no ale jest to powiedzmy dość częste w kolarskim świecie. W każdym razie Van Rysele, bardzo, bardzo ciekawe rowery. Nie dość, że dobrze wycenione, nie dość, że ładne, to jeszcze podobno naprawdę fajnie jeżdżą. I to bez, bez ściemy. Są to, są to informacje, które naprawdę od paru osób słyszałem. Autobus na Bikeshow. Przyglądaliśmy się już ciężarówkom technicznym. Jest jeden z moich ulubionych filmów w ogóle, gdzie Jarek z teamu Izrael pokazuje wnętrze ciężarówki technicznej, a dzisiaj pokażę wam, jak wygląda w środku autobus. Co kolarze robią, gdzie się chowają przed fanami na starcie i na mecie. I tak to wygląda w środku. Macie ośmiu zawodników, więc jest osiem miejsc. Nad każdym miejscem wieszak na kask, jakaś półeczka na podręczne gadżety, więc osiem, osiem wygodnych foteli do podróżowania, czy po prostu odpoczywania po etapie, e, albo czekania na, na etap. Oczywiście jest sprzęt audio, zawsze musi być, bo impreza w busie e, zawsze, zawsze trwa. E, Jest mała część taka, nazwijmy to gastronomiczna, czyli jest gdzieś umywalka, są przygotowane posiłki, jest mikrofalówka, żeby coś szybko odgrzać. Oczywiście jest sponsor, to musi być i zegarek Tudora na, na ścianie. Idąc dalej, oczywiście jest lodówka, też taka rzecz absolutnie niezbędna. Po prawej prysznice, Po lewej toalety, więc też takie rzeczy, które sprawiają, że jest to troszeczkę bardziej samowystarczalne podczas etapu czy przed etapem. No, zawodnicy nie muszą latać od razu do, do Toitoja. Z tyłu taka część, nazwijmy to bardziej socjalna, czyli miejsce, gdzie można zrobić jakąś na przykład odprawę, porozmawiać, obejrzeć jakieś ważne elementy nadchodzącego etapu, zrobić, zrobić odprawę, znowu dalsza część audio, a tutaj jeszcze schowana o, szafeczka, a w szafeczce jeszcze trochę żeli i takich rzeczy przydatnych do, na, na etapie. Oczywiście jest klimatyzacja, oczywiście szyby są przyciemnione, więc generalnie zawodnicy mają tutaj dużo prywatności. Tak ten bus wygląda. Ten jest dość długi, natomiast nie jest to najbardziej wypasiony bus Tudora, bo Tudor posiada również drugiego busa, który troszeczkę jeszcze więcej bajerów zawodnikom oferuje.
W kraju nad Wisłą jedno z większych.
Wiemy, Tour de Pologne to również Dziczka jako juniorka no i
Thibaut Gruel Kazachstanu zbliża się, jest lider klasyfikacji. Nastroje, myślę, że dobrze białą koszulką lidera tej właśnie
Etapie Gran Bonificato.
No drodzy Państwo, słoneczko świeci, dzisiaj piękny, ciepły dzień i na trasę Tour de Pologne powraca Nikiszowiec i powraca chyba w najlepszym wydaniu, w najlepszej formie, bo dzisiaj na Nikiszowcu miejsce do podpisywania list startowych i start honorowy, czyli nikt nie będzie narzekał, że kostka brukowa, że dziury, że ślisko, a wszyscy będą mogli skorzystać tak naprawdę no, z wyjątkowego uroku tego miejsca. Z jednej strony kolarze, którzy jeszcze na przykład Nikiszowca nie widzieli, z drugiej strony kibice będą mogli przyjrzeć się startowi, przejść się, zobaczyć autobusy teamowe, no i w ogóle zobaczyć sam start w tak wyjątkowym miejscu, jakim jest Nikiszowiec. Więc dzisiaj etap do Zakopanego, ale etap taki w sumie dość płaski jak na góry. W sensie oczywiście są kultowe podjazdy, bo jest Kocierz, jest Przełęcz Krowiarki, ale to nie jest tak wymagający etap jak te takie stricte puszczone po pętlach, po górach, gdzie tych przewyższeń jest więcej, gdzie intensywność tego etapu jest większa. Dzisiaj etap taki, że kto przeżyje te góry, to na koniec pewnie znowu wszystko rozstrzygnie się z sprinterskiego finiszu. Więc ja was dzisiaj zabieram znowu na start, pokręcimy się, porozmawiamy może z mechanikami o paru szczegółach, które pojawiły się w waszych pytaniach, a potem lecę na Kocierz. Dzisiaj na Kocierz mam zamiar dojechać i tam ponagrywać trochę kibiców. Więc no, zaczynamy piąty etap Tour de Pologne dwa tysiące dwadzieścia pięć z Bikeshow i Cofidis Polska.
Jest trochę więcej ataków idzie, nie?
Jak już tutaj mamy eksperta technicznego, ja mam do ciebie takie pytanko, które się pojawiło w komentarzach, o którym w sumie rozmawialiśmy już. Co się stanie, kiedy kolarz zmienia rower i bierze zapasowy rower? Co się dzieje z pomiarem czasu takiego kolarza?
No niestety tutaj w tym momencie pomiar czasu się przerywa, czyli ten chip, który był na tym pierwszym rowerze wyścigowym, nadal na nim zostaje, nie jest przekładany w żaden sposób, bo jest założony na widelec, trzeba by koło zdejmować, więc tutaj pracę mają większą, może trochę utrudnioną sędziowie, bo muszą wyłapać takiego kolarza, no i to robią przez fotofinish.
Okej, czyli tutaj nie mamy już pomiaru, że tak powiem, G P S-owo-cyfrowego, tylko wszystko musi być zrobione indywidualnie w takim razie.
Tak, tak zwane ręcznie musi być zrobione, no czasami się zdarzają takie może śmieszne sytuacje, dziwne, bo kolarze czasami też się zamieniają rowerami, jak jest y, taka sytuacja, że jest jakaś kraksa lidera, to drugi zawodnik o podobnym wzroście, podobnej pozycji oddaje swój rower i czasami na wynikach na początku widać, że kto inny minął metę.
No tak, jakby ktoś, ktoś bardzo nie chciał zgłosić, to ma chwilę triumfu dla siebie w takiej sytuacji.
No może tak zostać na chwilę, ale to na chwilę tylko.
Może tak się zdarzyć. Co dzisiaj dobrego bar daje, podaje?
A dzisiaj podajemy napoje i mamy oczywiście piwo też bezalkoholowe, ale to już tylko dla obsługi.
Tylko dla obsługi.
Tak.
Właśnie miałem kiedyś pytać, czy, czy piwa bezalkoholowe nie wchodzą w świat y, kolarstwa, ale nie, tutaj wa- wartość nie jest, nic nie daje.
No, czy może czasami nawadniać nieźle, nie? Ale nie na wyścigu, może po tak.
Dokładnie. Czyli wy dalej bazujecie tak naprawdę w izotoniki, czy już bawicie się w jakieś takie bardziej skomplikowane kalorycznie rzeczy?
Nie, nie, izotoniki i wodę, w zależności od pogody. Jak jest troszeczkę chłodniej, poniżej dwudziestu czterech stopni, to wtedy sam izotonik, jeżeli jest cieplej, tak jak już dzisiaj, no to jeden bidon z izotonikiem, jeden bidon z wodą.
Dzisiaj taki etap dwieście kilometrów, temperatury no tak pod trzydzieści. Jak byś obstawiał, ile bidonów zawodnik zużyje na etapie?
O, myślę, że tak około ośmiu bidonów to na pewno, czyli osiem bidonów to jest takie trzy i pół litra płynu, to, to na sto procent, no może niektórzy troszeczkę mniej. To zależy też od tempa wyścigu, bo jeżeli tempo wyścigu będzie mniejsze, no to będą więcej pili, będą mieli więcej czasu, żeby zjechać też do auta i pobrać więcej bidonów.
Czyli trzeba liczyć, że te osiem, osiem bidonów może, może średnio zejść. Torebeczka, musetka, kultowy, kultowy produkt kolarski. Co w musetce kolarz dostaje na gorąco w takiej
Już Wam pokażę. Tutaj mamy, my akurat dajemy trzy żele energetyczne, yy, zwykłe, jeden z yy, kofeiną, jeden baton i każdy kolarz dzisiaj dostanie też, bo jest troszeczkę dłuższy etap, ciastko ryżowe.
rice cake, tak jest.
Tak, tak jak widzicie, te, te żele są produkowane specjalnie dla naszej yy, drużyny, to nie jest komercyjna sprzedaż, także tych, no niestety tych nie można kupić w sklepie.
Tego nie kupijcie, to, jest, to są te wzmocnione.
To są te inne troszeczkę, tak, także niedostępne jeszcze.
To, to, tak. Pro, produkt niedostępny.
Jeszcze.
Bufety są dzisiaj ile? Dwa?
O, dzisiaj są cztery bufety.
Cztery bufety, a.
Cztery bufety, ponad dwieście kilometrów, więc cztery razy trochę górek. Jest też gdzie zrobić.
Jest. No, więc spoko. No trasa jest taka, że tak naprawdę ustawić się, stanąć też gdzie jest, więc...
Jest gdzie zrobić. My mamy troszeczkę więcej zachodu, bo tutaj w górach te drogi są Węższe, bardziej kręte, czyli troszeczkę wolniej się można przemieszczać między tymi punktami. Musimy się trochę nakombinować. Zakopane też yy, prawdopodobnie dzisiaj będzie bardziej zablokowane przez turystów, więc trzeba yy, na przykład...
Będziecie za granicą nawet chwilę chyba, żeby się tam dostać dzisiaj nawet.
No dzisiaj jest tak, wczoraj byliśmy trochę w Czechach, yy, dzisiaj będziemy trochę w Słowacji, także Tour de Pologne wyjeżdża za granicę.
No obyście zdążyli i spokojnego etapu życzę.
Dzięki bardzo.
Ale powiem wam, że ja jestem tak w szoku.
Trzeba byłoby zagadywać.
Antoni Perez i Aime de Gendt. Cały czas z przodu, tracący tam około...
Mamy tutaj Marka Sawickiego. Ja mam jedno pytanie. Pytanie o to, jak zawodnik po etapie. Co jest najważniejsze dla zawodnika po etapie, żeby następnego dnia wrócił w pełni sił?
Witam serdecznie. Więc na pewno dobre odżywianie, yy, dobry napój regeneracyjny, yy, witaminy, proteiny, yy, no i oczywiście jak najszybciej do hotelu masaż, bo to jest podstawa u zawodnika, żeby następnego dnia stanął na starcie w pełni sił. Także odpowiednia regeneracja w postaci jedzenia i napojów i później regeneracja na stole maserskim.
Jakieś takie okienko czasowe? Zwykle w jakim czasie od końca etapu zawodnicy dostają jakiś posiłek taki powiedzmy w pełni?
Posiłek dostają od razu. Po zakończeniu etapu na mecie dostają yy, recovery tak zwane w płynie. Później w busie w czasie transferu do hotelu mają pierwszy posiłek, zazwyczaj niewielki, ale mm, uzupełniający proteiny przede wszystkim. No i później wiadomo, w zależności ile czasu trwa y, podróż do hotelu, więc jak najszybciej z autobusu do hotelu na stół i zajmujemy się nogami i plecami chłopaków.
Żeby ta maszyna działała. Dzięki wielkie.
Super, dziękuję.
Banan powrócił.
Ale w nowym wydaniu.
To lepsze czy tamto?
Wiesz, co jest lepszy? Bo jest po prostu bez tego. Bez dodatkowego materiału, bez podszewki.
Letni banan. O Boże. Przygo- przygotowani.
Vamos, vamos! Hop, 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 hop!
Jan, obiad.
No i proszę Państwa, najciekawszy chyba dla widzów i fotografów etap, czyli wczorajszy etap w Bukowinie już za nami. Działo się, jak widzieliście, było, było duże tempo, było trochę chaosu, ale po starcie udało mi się dotrzeć Na strefę kibica i troszeczkę z chłopakami pokibicować i w końcu zrobić zdjęcia kolarzy na trasie. To jest, nie ukrywam, że dla mnie fotograficznie ulubiony etap i myślę, że dla wielu fotografów ulubiony etap tego wyścigu, bo naprawdę można złapać coś najprawdziwszego w kolarstwie, jeżeli chodzi o fotografię, czyli prawdziwy wysiłek, prawdziwe emocje, zmęczenie na, na twarzach kolarzy, którzy, co by tu nie mówić, na tym etapie akurat naprawdę mają gdzie cierpieć, mają gdzie e, się zmęczyć. Dzisiaj jesteśmy już w Wieliczce, co łatwo zauważyć, przed chwilą łatwo też usłyszeć, ponieważ słyszeliście tej orkiestrę górniczą, natomiast teraz za mną szyb kopalni w Wieliczce, jesteśmy na trasie, w zasadzie, no, na trasie będziemy, jesteśmy na starcie e, ostatniego etapu tegorocznej edycji Tour de Pologne. Czasówka, czasówka jak wielu podejrzewało i wielu obstawiało, no będzie rozstrzygająca. E, przynajmniej trzech zawodników jeszcze, jeżeli chodzi o różnice czasowe, ma szansę na wygranie tego wyścigu, no chyba że wydarzyłaby się jakaś wielka niespodzianka, ale tak jak rozmawialiśmy przed chwilą z Andrzejem z e, B M C, raczej McNulty ma tutaj bardzo, bardzo duże szanse, żeby ten wyścig finalnie wygrać i przywieźć koszulkę lidera po Tour de Pologne do domu. Więc pokręcimy się dzisiaj jeszcze tutaj troszeczkę, zobaczymy co ciekawego w rowerach, co ciekawego w rowerach czasowych. Potem pójdziemy na trasę. Na samym starcie mamy całkiem przyjemny, albo dla kolarzy w sumie nieprzyjemny podjazd. Tam myślę, że wyjdą też fajne zdjęcia, fajne ujęcia. No i powoli będziemy zmierzali do końca tego wyścigu, do końca tej relacji, a także no, poznamy w końcu nazwisko zawodnika, który Tour de Pologne dwa tysiące dwadzieścia pięć wygra.
Mieszkańcy Wieliczki i aktywności.
I wiesz, cała akcja już się ustawili.
Individual time trial. Wielkie brawa dla
I proszę Państwa, dzień ostatni, pojawił się tutaj znany ekspert kolarski Ryszard, a my pod autobusem X D S Astany, ponieważ mówiłem Wam ostatnio, że chciałem na jednym z etapów zobaczyć te górskie rowery chińskiego X-Laba. Ich nie zobaczyliśmy, ale dzisiaj pierwsza okazja przyjrzeć się na żywo czasowym X-Labom. Rysiu, jakbyś był triatlonistą, to byś jeździł?
Na ultramaratony, jakbym miał jechać, to bym wybrał coś takiego i ustawił jak do triatlonówki.
Elegancki stożek. No koła tutaj akurat no nie ma, nie ma chińszczyzny, jest, jest Vision.
Ale to jest na przykład chyba tańsze, wiesz?
Mhm.
Tam są chyba droższe. Ten jakbyś sobie przyuważył, to tam chyba w ogóle są szprychy w środku. No to generalnie tutaj jest eko.
No, to jest po prostu obręcz nałożoną na osłoną, tak jakby, nie jest to cały pełen dysk.
Tak. Ale tam na przykład jak sobie zobaczysz Metrona, czyli pewnie jakiś zawodnik to tam już będzie...
Tak.
Nie ma szprych pod spodem, tylko jest normalnie pełny dysk karbonowy.
Wbrew pozorom, drodzy Państwo, czasami w teamach to nie jest tak, że wszyscy mają tak samo dobrze. Czasami jest tak, że jest pewne różnicowanie sprzętu.
Nie, nie, nie. Tutaj proszę bardzo, kolejny przykład. Mamy nieaerodynamiczny, tani yy, koszyk Taxa, chyba on się nazywa Siro, za osiemdziesiąt złotych.
Koszyczek na bidon.
Można sobie taki nabyć drogą kupna. A tutaj z kolei mamy bardziej aerodynamiczny, bo zawodnik Nie. Będzie walczył o jakieś czołowe lokaty dzisiaj.
To, to, to są te detale, to nie jest tak, że zawsze, że to jest po prostu kopalnia i studnia bez dna. Kopalnia dosłownie.
Nie, nie, nie. Są oszczędności i jest inwestycja.
Znowu mój ulubiony zespół do wyciągania informacji technicznych. Pytanko ja mam takie. Jazda na czas. Dzisiaj etap w Wieliczce. Jakie mniej więcej ciśnienia w ogóle u zawodników?
E, to zależy. Każdy z zawodników ma swoje e, indywidualne e, ciśnienie w oponach. Nie wiem, czy, to, czy, czy, czy mogę zdradzać taką tajemnicę.
No nie wiem, nie wiem.
<laughs> No tak, ale w zależności od wagi zawodnika e, ciśnienie kształtuje się pomiędzy pięć e, atmosfer a cztery przecinek sześć.
Czyli dla wszystkich tych, że tak powiem, konserwatystów, którzy dalej przywykli, że oni osiem to nawet na zwykłą szosę, to, to są zawsze szokujące informacje.
No tak, no tak, to jest ta stara szkoła, że zawsze, zawsze było tak, że im więcej, tym lepiej. E, no ale jednak w tej chwili eksperci stwierdzili, że to jednak nie jest dobre i, i teraz raczej idziemy w kierunku mniejszego ciśnienia.
Wy na czas też na tubelesie.
E, tak jest, dokładnie.
Mhm. Jaka szerokość opon?
dwadzieścia osiem.
Też na czas, też nawet na, na czas dwadzieścia osiem.
Tak, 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 tak.
Dzisiaj e, troszeczkę górek jest, a tak przełożeniami mniej więcej zawodnicy, jak, jakie blaty u was?
To znaczy, my, my dzisiaj jesteśmy przygotowani na z największą tarczą pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery mała tarcza, także, ale to jest, myślę, akurat odpowiedni, odpowiednio dopasowane przełożenie, bo trasa może nie jest jakaś super górzysta, ale też jest dużo takiego płaskiego i z góry i myślę, że to, no to będzie dla zawodników najbardziej odpowiednie.
Trzeba zostawić zapas przełożeń, żeby i, i wyjechać, ale też żeby było z czego przycisnąć.
Tak jest. Tak jest, dokładnie.
A propos tego, jak się zmieniają trendy, e, popatrzcie na czasówkę Wiliera, jak tutaj bardzo aerodynamicznie e, są poprowadzone te linie i jak bardzo nawiązuje to do tematów lotniczo-motorsportowych. Tutaj widzę, że ludzie z Wiliera się pojawili, ludzie z, ludzie z Pomorza, ludzie z Pomorza są tutaj.
Witam, witam. Całe, całe siedemset kilometrów od domu, ale było warto.
Całe siedemset i to też na dwóch kółkach, ale z dwóch kółkach z silnikiem.
Dokładnie, <laughs> szybciej.
Jak, jak wrażenia? Co ciekawego? Co, co przykuło twoją uwagę, jak wam pokazywali tutaj tajemnicę?
E, bardzo fajnie, no tutaj akurat tak, no przede wszystkim nowe gravele, będą nowe szosy, e, mocny nacisk na aero, także już niedługo zobaczycie po prostu, co Wilier przygotował dla nas, dla was na przyszły rok.
Tutaj możecie zobaczyć sobie właśnie namiastkę tego, skoro tyle aerodynamiki jest w czasówkach, to zobaczymy, ile aerodynamiki wejdzie do zwykłych rowerów.
Wieliczka. Na miejscu trzecim Mateo Sobrero. Classification Orlen, eighty-second Tour de Pologne U C I.
Tour de Pologne, byłem drugi. Ze mną zawsze będzie fajna zabawa. Dziękuję.
No i koniec, proszę Państwa. Zgodnie z oczekiwaniami wielu Brendan McNulty wygrywa Tour de Pologne dwa tysiące dwadzieścia pięć, a my też tym samym kończymy projekt, kończymy pracę, czyli relacja z Tour de Pologne, Bikeshow i Cofidis Polska dotarła do końca, dotarła do ostatniego kadru. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzeci już rok z rzędu, masa pracy. Nie ukrywam, że jestem zmęczony, ale mam też wrażenie, że rok po roku chyba bardziej rozumiem, jak ten projekt robić tak, żeby, mam nadzieję, był coraz ciekawszy, a przede wszystkim, żeby z mojej strony był troszeczkę mniej chaotyczny. Więc ogromne podziękowania dla wszystkich widzów, których spotkałem na trasie, za wszystkie te fajne rozmowy, zbite piątki i ogólnie wszystkie spotkania. Wielkie podziękowania dla osób, które pojawiły się podczas tego materiału, dla wszystkich tych osób, które pomogły w jego realizacji, dla chłopaków z zabezpieczenia, dla wszystkich osób związanych z wyścigiem, które kilka słów na tym filmie od siebie dorzuciło, dla wszystkich tych osób, które podzieliły się swoją wiedzą, no i pozwoliły mi i wam zajrzeć za kulisy Tour de Pologne. No i oczywiście na koniec ogromne podziękowania dla Cofidis Polska za wsparcie, za zaproszenie do tego projektu i bycie sponsorem tego projektu, bo nie ukrywam, że jest to bardzo intensywny tydzień, tydzień, który też kosztuje całkiem sporo, jeżeli chodzi o realizację, tak czasowo, jak i finansowo. I nie ukrywam, że to właśnie dzięki Cofidisowi w ogóle mogę to dla Was robić. Mogę poświęcić ten ponad tydzień czasu w takiej formie, w której de facto przez tydzień śpię po cztery, maks pięć godzin dziennie, ale mogę to robić. Wielkie dzięki dla Cofidis. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mimo tego, że wiem, że te projekty związane z kolarstwem zawodowym to nie jest coś, co na polskim YouTubie jest najlepiej klikalne i najbardziej interesujące. Bardzo, bardzo, bardzo doceniam te wszystkie pozytywne komentarze pod pierwszym filmem, bo wiem, że grupa, do której docieram tymi filmami, jest bardzo wymagająca. Fani kolarstwa zawodowego wiele już widzieli, mają ogromną wiedzę, więc każdy taki pozytywny komentarz pod tymi filmami to jest coś, co osobiście bardzo cenię. Więc dziękuję Wam za uwagę, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że z kolarstwem zawodowym spotkamy się przynajmniej za rok na Tour de Pologne, a może, może coś jeszcze, zobaczymy, co wyjdzie. Nie wiem nic, na razie po prostu chcę pójść na rower, więc dziękuję Wam za uwagę, do usłyszenia, cześć! No Szymon, ciężka robota, ale wiesz, nagro- nagroda być musi.
Oba... Zwieńczona sukcesem.
Dokładnie.
Za kilometr mógł płacić.
Yeah.